Witaj w świecie projektanta gier i symulacji szkoleniowych. Jeżeli oglądasz ten film, to zapewne interesujesz się interaktywnymi formami edukacyjnymi. Być może wykorzystujesz gotowe produkty szkoleniowe lub sam jesteś twórcą takich narzędzi. Jeżeli miałbym podać jedną kluczową cechę dobrej gry, to wskazałbym interakcję rozumianą jako wybory. Projektowanie gier to nic innego jak projektowanie wyborów. Wybory dokonywane przez graczy muszą w sposób istotny wpływać na jej przebieg, wówczas za osiągnięty wynik odpowiada uczestnik. Odpowiedzmy sobie zatem, jak projektować wybory. Po pierwsze, wybory powinny być nieoczywiste. Jeśli takie nie są, gra na sto procent stanie się nudna i nużąca. Po drugie, wybory powinny być proste pod względem czytelności dostępnych możliwości. No i w końcu po trzecie, skomplikowane w zakresie ich krótko- i długofalowych konsekwencji. Chcesz zobaczyć, jak wygląda tak właśnie zaprojektowany wybór? Przypomnij sobie kultową scenę filmu Matrix.
This is your last chance. After this, there is no turning back. You take the blue pill. The story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill. You stay in Wonderland. And I show you how deep the rabbit hole goes. Remember, all I'm offering is the truth, nothing more.
Coś, co sprawi, że wybory będą jeszcze bardziej interaktywne, to sytuacja, w której pojedyncze działanie gracza przynosi więcej niż jedną konsekwencję. Zestawienie jasno określonych konsekwencji z takimi, które są niewiadomą, jako na przykład element zarządzania ryzykiem. No i w końcu zestawienie ze sobą przeciwstawnych konsekwencji. Na przykład zagranie karty akcji menadżera spowoduje z jednej strony przyrost skuteczności pracownika w pozyskaniu klienta, ale jednocześnie obniży poziom satysfakcji z pracy tego pracownika. Trudno wówczas porównywać wybory. I brakuje takiej jednoznacznej odpowiedzi, co się lepiej opłaca. Jedyna prawidłowa odpowiedź brzmi: to zależy. Akcja będzie zatem opłacalna w specyficznej sytuacji. Istnieją także błędy, których warto się wystrzegać w projektowaniu wyborów. Błąd numer jeden to iluzja wyboru. Sytuacja, w której wybór nie wpływa na efekt końcowy. Wybór nie wpływa na wynik. No, takim skrajnym przykładem, na którym łatwo to wytłumaczyć, jest rzut monetą. Teoretycznie wybieramy orła lub reszkę, ale znaczenie tego wyboru jest zerowe. W końcu, niezależnie od tego, co wybierzemy, szansa na wygraną zawsze wynosi pięćdziesiąt do pięćdziesięciu.
Błąd numer dwa to oczywistość wyboru. Sytuacja, w której rozwiązanie jest banalne. Pozbawiamy wówczas gracza ekscytacji, satysfakcji z gry. I błąd numer trzy to mnogość wyborów poprzez dostarczenie wielu i zróżnicowanych opcji. Więcej nie oznacza lepiej. Pamiętaj o tej zasadzie. Jeśli Twoja mechanika nie dostarcza ciekawych wyborów przy niewielkiej liczbie opcji, to zwiększenie tej liczby niczego nie zmieni. Zły mechanizm pozostanie zły nawet przy setkach możliwości. Mam nadzieję, że to nagranie pokazało Ci, na czym polega tworzenie ciekawych wyborów w grach. Jeśli tak, kliknij lajka i zapraszam do subskrypcji i komentowania. Więcej materiałów o projektowaniu gier szkoleniowych, grywalizowaniu warsztatów i programów rozwojowych znajdziesz na moim kanale YouTube. Dzięki za obejrzenie nagrania i do zobaczenia.